Niebezpieczne jest wsiadanie pod wpływem alkoholu. Prędkość i wjeżdżanie z tą prędkością gdzieś w duże skupiska ludzi. Najczęściej urazy kończyn. Ostatnio było takie dość ciężkie złamanie podudzia u, u dziewczyny, która jeździła na hulajnodze. Urazy głowy, urazy twarzoczaszki, ale również urazy kończyn górnych, gdzie w momencie upadku chory się próbuje ratować i wtedy czasem dochodzi do złamania w obrębie kończyny górnej.
Jest to o tyle niebezpieczne urządzenie, że poruszamy się wtedy z dosyć dużymi prędkościami. Nie wymaga to od nas właściwie żadnego wysiłku fizycznego, a kółka tych hulajnóg są nieduże, co niestety powoduje, że łatwo się wywracają. Pacjenci do nas trafiają głównie z urazami skrętnymi kończyn górnych, ale zdarzają się też urazy w obrębie twarzoczaszki, yy, czasami poważne, w większości są to drobne otarcia.
Przez wiele lat jeździłem do pracy na rowerze i dalej, jeżeli pogoda na to pozwala, też jeżdżę na rowerze, wymiennie z hulajnogą elektryczną. W związku z tym mam już taki nawyk, że jeżdżę w kasku. Zacząłem w tym kasku jeździć ze względu na to, że po prostu miałem wypadek i uważam, że no, powinniśmy jeździć w tych kaskach na hulajnogach czy też na rowerach. Zgodnie z obowiązującym prawem no, jeżdżę po chodnikach, śledzę, naprawdę jestem na bieżąco z tym, co się w tej chwili dzieje w temacie elektrycznych hulajnog. Natomiast jeśli już jadę po tym chodniku, to jadę naprawdę bardzo, bardzo powoli.
Sam korzystając, czy starając się korzystać jak najczęściej z roweru, zauważyłem, że osoby, które jeżdżą na rowerach, mają większą świadomość tego, że poruszają się po ścieżkach rowerowych, często korzystają z chodników, wjeżdżają na mm, ulicę. Niestety u osób, które mm, wypożyczają hulajnogę jako urządzenie doraźne, do zabawy, do przewiezienia gdzieś na chwilę, mm, nie mają tej świadomości.
Tak samo jak na każdym innym środku lokomocji po prostu trzeba uważać. Naprawdę ustępujmy sobie nawzajem.